Witam Was w dzisiejszym odcinku. Porozmawiamy o rocznicy Minecrafta 15-lecia. Jak widzicie, znalazłem, że mobilna wersja Minecraft za mniej niż 10 zł w App Store i Google Play. I piszą, że obniżka o 30 zł w Google Play Store na Androidzie będzie 9,59, a w App Store Minecraft iOS 9,99.
Jak widzicie, jeszcze znalazłem, że będą peleryny z TikToka i z Twistera, chyba dobrze mówię. Jak jest to i tak będzie wyglądać peleryna powiązana z TikTokiem. A tak, tutaj macie dwie peleryny. Po jednej stronie od TikToka, a druga po stronie Twistera. Zaraz wam powiem, jak jaką zdobyć. Trzeba, żeby z TikToka założyć konto i oglądać filmy. Trzeba wpisać Minecraft, potem dostaniemy kod i tutaj musimy wpisać i dostajemy. Z Twitterem ma być tak samo, ale trzeba, co wyczytałem, 15 minut streama oglądać. Aha, i dziś ma Minecraft swoją 15-lecie, bo wychodzi dokładnie 17 maja. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!